Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Mohito. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowego filmu, koniecznie zasubskrybuj kanał. Zacznę dzisiaj od tego pięknego swetra w romby, jakoś od razu zwrócił moją uwagę i słuchajcie, tutaj te elementy koszuli, to jest materiał, który jest doszyty do tego, więc mamy taki efekt, jakby koszula była pod spodem bez warstw, co mi się akurat podoba, ponieważ lubię taki efekt, ale jednak zakładanie koszuli na to swetra jakoś tak zawsze się gryzło ze mną, w sensie jeśli chodzi o wygodę i ilość warstw, które nie były potrzebne. Cena tego swetra to sto sześćdziesiąt złotych, a w składzie znajdziemy pięćdziesiąt trzy procent bawełny, trzydzieści dziewięć procent poliestru, jest domieszka tutaj też wełny pięć procent, ale nie gryzie, od razu zaznaczam, i trzy procent elastanu. Mierzę tutaj rozmiar M, leży perfekt, jest taki luźniejszy, ale niezbyt luźny, nie fałduje się nigdzie, jest taki lejący, milutki ogólnie w dotyku, ma bardzo ładny wzór i kolory, podoba mi się to, że jest on w takim chłodnym odcieniu beżu i tutaj mamy elementy kremu oraz bordowego koloru. Druga wersja kolorystyczna to sweter szary z białym kolorem oraz różowym, w sumie obie wyglądają bardzo fajnie. Długość też uważam, że jest odpowiednia, tak mniej więcej do wysokości bioder, trochę wystaje właśnie ta koszula zarówno z przodu, jak i z tyłu, ale ładnie to, jak widzicie, wygląda do takich zgrabnych spodni nałożone, narzucone na wierzch, mimo że wiecie, że jestem fanką wsadzania wszystko, co się da w spodnie pod biustonosz, tak tutaj bardzo podoba mi się ten efekt, ale trzeba pamiętać o odpowiednim dole, żeby to ładnie ze sobą wyglądało, czyli raczej coś dopasowanego. Dlatego też ten sweter spasowałam tutaj z jeansami typu flare i uważam, że są rewelacyjne. Jeansy kosztują sto pięćdziesiąt złotych, w składzie znajdziemy bawełnę oraz jeden procent elastanu. Jak wiecie, ten jeden procent elastanu może zmienić wszystko, jeśli chodzi o komfort e, właśnie noszenia, e, taką odczuwalność materiału. No ja po prostu elastan w jeansach uwielbiam. E, tutaj ten materiał jest bardzo cienki, na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa, bo chyba nie powiedziałam. E, I naprawdę nie są w żaden sposób ograniczone ruchy, ładnie wygląda, nie podkreśla w sumie brzucha, nie marszczy się, no po prostu bardzo ładnie e, właśnie tutaj jest ten model dopasowany. Nie odstaje mi za bardzo w talii, może odrobinę mam tutaj luzu, ale jakby ładnie się to dopasowuje, jak widzicie nic nie odstaje tutaj z tyłu, tylko ładnie jest dopasowane. Nie do końca podobają mi się te kieszenie. Tutaj, co mogę Wam powiedzieć, no to właśnie średni stan, więc nie idą jakoś bardzo wysoko do talii, są odpowiednie na długość, no i tak jak właśnie jeansy typu flare powinny wyglądać, są dopasowane pod pośladkami, dzięki temu pośladki są super podkreślone, jednocześnie są zgrabne tutaj, dopasowane właśnie aż do kolana i od kolana się dosyć mocno rozchodzą. Następnie bluzka w kratę Vichy z kołnierzykiem, która kosztuje sto trzydzieści złotych, w składzie znajdziemy sześćdziesiąt procent bawełny, czterdzieści procent poliestru i na sobie mam rozmiar czterdzieści. Jest to taka luźna bluzka, bez jakiegoś kształtu konkretnego, dlatego też Nie przypadła mi do gustu. Jest zbyt luźna, żeby wsadzić ją w spodnie. Materiał jest taki zbyt sztywny, żeby to wyglądało dobrze. Dziwnie się załamuje, no niestety nie. No, a nie jest to kształt koszuli, który nosiłabym tak po prostu. Jeśli byłaby choć trochę zwężona w talii, już wyglądałaby lepiej, jakby były właśnie takie zaszewki z tyłu po prostu. Ale tak czy inaczej jakby nie do końca podoba mi się tutaj ten krój. Mam wrażenie, że to po prostu do mnie nie do końca pasuje. Jeśli podoba Wam się ten krój, to ogólnie materiał jest przyjemny, skład mógłby być lepszy, ale tak czy inaczej jest ok. No i dzięki temu, że jest ten poliester, to nie gniecie się. Jak widzicie, wsadziłam spodnie, czysta bawełna od razu już by była tutaj taka zmiętolona, pognieciona, a tu jest ogólnie ok. Jakby to nie jest tak, że ona się w ogóle nie pogniotła, ale po prostu zdecydowanie lepiej wygląda niż jakby była to klasyczna bawełna. Jest też inna wersja kolorystyczna, ponieważ tutaj mamy biel z bordowym kolorem, ale jest także biel z zielenią. Długość taka standardowa. Jeśli chodzi o spodnie, kosztują one sto pięćdziesiąt złotych. Są to spodnie o nogawce wide leg, stuprocentowo bawełniane i na sobie mam tutaj rozmiar czterdzieści dwa. Materiał ten jeans jest grubszy, nie ma elastanu, więc jest mniej elastyczny, mniej przyjemny. No i ogólnie materiał bardziej odczuwalny, ale nie jest tak, że on jakoś tam, wiecie, zaburza ruch i tak dalej. Jest w ogóle bardzo komfortowo ze względu też na rodzaj nogawek. Tu, jak możecie zobaczyć, bardziej mi się marszczy ten materiał w pachwinach, nie układa się aż tak dobrze, no i też stan jest mniej wysoki. Mam wrażenie, że właśnie tutaj po bokach jest więcej materiału, na środku mniej. Dziwnie się to układa. Jeśli chodzi o samą długość, to tutaj musimy ją dostosować, ponieważ to, że one są podwinięte, jakby tak do nas przychodzą, nie znaczy, że tutaj tak zostaną, ponieważ one nie są w ogóle jakkolwiek podszyte, są tylko podwinięte, sprasowane, więc można to zrobić samodzielnie, dopasowując do swojej wysokości. Podoba mi się to, że właśnie tutaj jest aż takie podwinięcie szerokie. Jakby mierzyłam kiedyś takie spodnie, które były dobre na mnie na długość i ładnie to wyglądało, a znowu jakbym dopasowała do mojej, e, mojego wzrostu, no to ten pasek nie byłby już tak szeroki, tylko połowę mniejszy tak naprawdę, więc już nie byłoby takiego efektu. Ale dziwne jest to, że właśnie to nie jest jakkolwiek podszyte, żeby się nie odkształcało też później. No sama bym to zrobiła, chcąc zostawić te spodnie, ale tutaj ze względu na spodnie, jak się układają, to tego nie zrobię. W pośladkach ogólnie wyglądają ok, ale są to spodnie tego typu, że są luźne tutaj pod pośladkami, więc ich jakoś mocno nie podkreślają. No i tutaj bardzo, bardzo mi odstają w talii. Teraz na sobie mam wzorzystą bluzkę z wiązaniem tutaj na środku, która kosztuje sto dwadzieścia złotych. W składzie znajdziemy sześćdziesiąt procent bawełny, trzydzieści sześć procent poliestru i cztery procent elastanu. I faktycznie materiał jest taki bardzo przyjemny, elastyczny. Na sobie mam tutaj rozmiar L. Bardzo podoba mi się, jak wygląda. Co prawda przerwa tutaj pomiędzy tym wiązaniem jest dosyć duża, więc widzę tutaj biustonosz, który przebija. Wolałabym założyć chyba coś albo ozdobnego, albo w ogóle bez biustonosza, choć nie jest to krój, który Będzie dobrze trzymał biust bez biustonosza, ponieważ ogólnie jest taka luźna, rozciągliwa, więc raczej nie nada mu kształtu, więc lepiej po prostu założyć ozdobny biustonosz tutaj, bo jak ma przebijać, no to może przebijać po prostu coś ładniejszego niż jakiś taki klasyczny cielisty. Ma delikatny wzór, co mi się bardzo podoba. Bufiaste są rękawy, ale jak widzicie, ramiona mogłyby być nieco lepiej podkreślone, ponieważ tutaj troszeczkę opada, ale tak czy inaczej dobrze wygląda. Tutaj w tułowiu jest ogólnie luźna, ale można ją wsadzić spokojnie w spódnicę czy w spodnie, co jest fajne, ponieważ długość jest ogólnie taka standardowa, bym powiedziała, ale ona jest troszeczkę zwężona w talii, dzięki czemu po wsadzeniu w spódnicę nie ma tutaj zbyt dużo luzu i ładnie się to prezentuje. Mi się w takiej formie podoba zdecydowanie lepiej, ale jeśli lubicie po prostu nosić tradycyjnie, to też bardzo dobrze to wygląda, ponieważ ma ładny kształt. To jest coś, na co zdecydowanie warto zwrócić uwagę i oprócz tego kremowego koloru dostępna jest także wersja czarna. Na dole spódnica z imitacji zamszu w takim odcieniu gorzkiej czekolady. Na sobie mam tutaj rozmiar czterdzieści dwa, skład to oczywiście poliester z elastanem. Jest tutaj podszewka, więc materiał nie jest jakoś bardzo elastyczny, ponieważ ten wierzchni ma elastan, a ten materiał od środka nie jest rozciągliwy, ale ogólnie nie przeszkadza mi to. Dobrze się tutaj układa, ma idealne dopasowanie, jeśli chodzi o ten rozmiar. U mnie nie jest aż tak trapezowa, jak powinna być, ale to zazwyczaj ze względu na krągłości, no to u mnie jest taka dosyć bardziej dopasowana zawsze każda spódniczka trapezowa, ale ogólnie nie jest źle, jest też dłuższa, więc możemy założyć ją bardzo wysoko w talii, w najwęższym miejscu, a jednocześnie nie jest tak centralnie pod pośladki, ponieważ mam tutaj sporo zapasu, nawet mimo mojego wzrostu. No ale na co Wam zwrócę uwagę, no to jest sporo materiału tutaj nad pośladkami, raczej dla osób o nie aż takich dużych krągłościach, ponieważ jest to widoczne i nie wygląda jakoś tak za bardzo korzystnie. Kolejna rzecz to sweter z półgolfem, który kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o skład, no to tutaj słabo, ale tak naprawdę wszystkie fajne swetry, kardigany wełniane o dobrym składzie, które znalazłam na stronie Mohito, pokazałam Wam w zeszłym odcinku, także zerknijcie sobie tutaj w prawym górnym rogu, jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu. Ja zakochałam się w kardiganach i do tego kremowego, który pokazywałam Wam, dokupiłam jeszcze czarny i też przewijał się w rolkach na Instagramie. Jeśli chodzi o ten, no to tutaj jest głównie akryl, poliester oraz elastan. Na sobie mam rozmiar M, leży perfekcyjnie. Tutaj dosyć gruby ma materiał, jeśli chodzi o tę stójkę półgolf, ale nie przeszkadza mi. Wybrałam kolor kremowy, ale dostępna jest także wersja szara z kremem także, ale po prostu wolałam taki po prostu całkowicie gładki. No, powiem szczerze, że krój jest ładny. Jest on luźniejszy, jest taki szeroki z opuszczonym ramieniem, ale ładnie się układa, nie fałduje. Ja sobie tutaj wsadziłam pod biustonosz z przodu, ale jeśli chodzi o długość, no to powiedziałabym, jest taka standardowa nad pośladki.
Bardzo ładnie wygląda. Jeśli chodzi o dół, to słuchajcie, to jest coś cudownego. Ta spódniczka jest skórzana. Kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych, ale w sumie wszystkie skórzane rzeczy mają zdecydowanie większą cenę. I tutaj na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Nie było informacji na stronie o podszewce. Ta podszewka jest i o dziwo, słuchajcie, jest ona wiskozowa. Mówię o dziwo, ponieważ według mnie to powinno być normalne, że jak już mamy fajny skład z wierzchu, no to powinna być fajna także podszewka, ale niestety jeśli chodzi o skórzane rzeczy, chociaż głównie patrzyłam na kurtki skórzane, tak jednak bardzo często idą w parze ze stuprocentowym poliestrem, co mnie bardzo, bardzo dziwi. Tutaj jest wiskoza, więc super. No i materiał, jakby ta skórka jest po prostu niesamowicie przyjemna, naprawdę taka bardzo gładka, milutka. Ma ładny kształt, jest ona ołówkowa. To jest długość, którą lubię, czyli wygląda ładnie, zgrabnie, ale jednocześnie nie jest zbyt krótka, ale niestety tutaj ze względu na moje wystające pośladki to nie jest krój dla mnie. Dlaczego? Dlatego, że pod spodem na tych krągłościach mi się jakby ten materiał opiera i później odstaje. Jak możecie zobaczyć, nie wiem, czy to będziecie widzieć tu, tu sobie przejdę. Widzicie, jak odstaje tutaj pod spodem. Na górze też się zbiera materiał, nie jest raczej właśnie dla osób z większymi krągłościami. O ile ta strefa brzucha ładnie wygląda, nie podkreśla go, nie ma tutaj za dużo luzu, ale jest wystarczająco. Tak jednak właśnie z tyłu tak nie do końca, a szkoda, ponieważ bardzo, bardzo mi się podoba. Zapomniałam, że zamówiłam tutaj golf z alpaki, który kosztuje dwieście trzydzieści złotych. W składzie znajdziemy trzydzieści jeden procent alpaki, trzydzieści jeden procent wełny, oprócz tego mamy poliester i także trzy procent elastanu. Na sobie mam rozmiar M i krojowo bardzo mi pasuje, to jest coś, co widziałabym w swojej szafie, ponieważ to jest taki luźniejszy golf, w którym nie jest mi zbyt gorąco, który jak najbardziej mogłabym nosić, a to się rzadko zdarza, ponieważ golfy zazwyczaj powodują mnie od razu takie przegrzanie, jakoś przez lata przyzwyczaiłam swój dekolt, że on jest zawsze na wierzchu, nieważne jaka jest temperatura i po prostu gotuje się, jak tutaj mam właśnie tę strefę zasłoniętą. Ale jednak alpaka gryzie mnie zdecydowanie najbardziej ze wszystkich rodzajów wełny, więc nie jest to nic dla mnie i słuchajcie, jakie to jest poświęcenie, ponieważ teraz wszędzie czuję drapanie. <laughs> Uważam, że naprawdę jest godny uwagi. Oprócz czarnej wersji jest także w czekoladowym brązie. Na dole spodnie typu flare o fajnym składzie, ponieważ w połowie jest to wełna, w drugiej połowie poliester z domieszką elastanu, kosztują dwieście osiemdziesiąt złotych. Na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Wypadają na trochę mniejsze niż pozostałe spodnie zdecydowanie. Po prostu mam teraz tak idealnie dopasowaną sytuację, że nie wiem, czy wygodnie byłoby mi w tym momencie usiąść, że byłam w stanie zapiąć, ale po prostu to jest tak wszędzie po prostu na styk. Nie musiałam jakoś, wiecie, wciągać brzucha, ale no wiadomo, jak się Człowiek usiądzie, to też ciało się troszeczkę zmienia. Co mi się podoba w tym modelu, to fakt, że one są naprawdę z wysokim stanem. Sięgają mi niemalże do najwęższego miejsca w talii, co akurat w Mohito za bardzo się nie zdarza. Mają taki bardzo minimalistyczny krój, nic tutaj wręcz nie ma. Minus za to oczywiście, że nie ma szlufek na pasek. Akurat to uważam, że powinno być zawsze, ale dzięki temu, że tych szlufek nie ma, to po prostu jest taki bardzo gładki, elegancki wygląd. Materiał jest super, jest takiej porządnej jakości. Krój typu flare, no i idealnie tutaj sylwetka jest podkreślona, zwężone są te spodnie w kolanach, następnie się rozchodzą, długość na, dla mnie nawet do skrócenia, więc słuchajcie, jeśli macie na przykład metr siedemdziesiąt pięć, może troszeczkę więcej, to będą perfekcyjne. Ja sama mam metr siedemdziesiąt trzy. Pośladki są idealnie podkreślone, tutaj nad pośladkami nie mam luzu. To jest model spodni nie dla osób o delikatnej skórze, ponieważ niestety gryzą. Może nie jakoś bardzo mocno, ale jest to jednak odczuwalne. Czy można powiedzieć, że już jest ze mną coś nie tak, ponieważ ten sweter zamówiłam w tej granatowej wersji, a nie kremowej z czarną <laughs> lamówką? Być może nie, no chciałam pokazać Wam coś innego niż zwykle pokazuję. Uwielbiam właśnie te kremowe z czarnymi lamówkami, co wiele rzeczy pokazuję w mojej szafie. Tym razem odkryłam taki fajny, dopasowany dosyć sweterek, tak luźno dopasowany bym powiedziała, który kosztuje sto trzydzieści złotych. W składzie znajdziemy siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliamidu i na sobie mam rozmiar M. Leży super, dla mnie mogły być nawet bardziej dopasowany tutaj w talii, ponieważ albo wybieram luz totalny, albo właśnie dopasowanie, ale będzie to sweterek fajny tak do narzucenia na coś, a ogólnie jest to element kompletu. Jeszcze jak zamawiałam, to nie były spodnie dostępne, teraz już są, zarówno do tego koloru, jak i także do wspomnianej kremowej wersji z czarną lamówką. I wydaje mi się, że to będzie fajny taki cozy komplet, w którym też nie będzie za gorąco, że nie jest to taki, wiecie, typowy dres, nie jest to nic takiego niesamowicie grzejącego, więc wybrałabym coś zdecydowanie na jakąś długą podróż, czy na co dzień po prostu dla wygody do pracy. Super to by była sprawa. Jest po prostu tradycyjny, dosyć dopasowany, zarówno w rękawach, jak i w tułowiu. W niektórych elementach jest nieco więcej luzu, długość standardowa, tutaj delikatna lamówka, jeśli chodzi o kołnierzyk, a właśnie takie mocniejsze tutaj na zakończeniach rękawów i tutaj swetra na dole. Na dole ponownie domieszka wełny, tym razem siedemdziesiąt procent poliestru, trzydzieści procent wełny, więc skład nieco gorszy, ale dla mnie w całokształcie spodnie lepsze, ze względu na to, że i rozmiarowo mi pasują, i na długość, i nie gryzą. I faktycznie w sumie po zmierzeniu tych wszystkich rzeczy ostatnio w Mohito, to mam wrażenie, że w tym sklepie ta wełna po prostu jest idealna dla mnie, ponieważ większość rzeczy w ogóle mnie nie gryzie, więc super. Spodnie kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych, na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa, są one ze średnim stanem, tak centralnie tutaj na wysokość pępka. Mają zakładki, są ogólnie luźniejsze I nie podkreślają brzucha, ładnie podkreślają krągłości, ponieważ tutaj nie zbiera się materiał na górze i mimo tego, że nogawki są luźne, tutaj od góry ładnie jest dopasowana sytuacja. Nogawki są luźne, jak widzicie, ale ładnie się to wszystko układa. Teraz mam na sobie wełniany, mogę powiedzieć sweter <laughs> z golfem, ale bez rękawów, który kosztuje sto trzydzieści złotych. Jest to czysta wełna, występuje w tej szarej wersji, ale także kremowej. Na sobie mam rozmiar M. Jest dosyć luźny jak na ten rozmiar. Zazwyczaj M-ki zamawiam z swetrów, ponieważ no jednak bywają oversize'owe. No i tutaj jest sporo tego luzu. Wydaje mi się, że teraz wsadziłam spodnie, ale lepiej by wyglądał wsadzony um, właśnie pod biustonosz albo po prostu narzucony, ze względu na to, że tutaj w tułowiu jest dosyć spory luz, a jako że materiał jest taki bardziej lejący, cienki, no to nie do końca mi się to podoba. Jeśli byłby taki sztywniejszy, taki jak kamizelka, no to byłoby ok, a tak nie do końca mi się podoba. Za to jestem bardzo zadowolona, jeśli chodzi o te spodnie, ponieważ ten materiał jest taki milusi, tak przyjemny. Spodnie kosztują także sto trzydzieści złotych. W składzie znajdziemy głównie poliester, ale także wiskozę trzydzieści cztery procent i dwa procent elastanu. Na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Są to typowe wide legi, czyli mamy tutaj zaszewki, luźne nogawki, zarówno jak stoję przodem, jak i bokiem. No to tego materiału jest sporo, ale ładnie się układają i są po prostu przyjemne dla ciała. Są o wysokim stanie. Tutaj dosyć proste, nie podkreślają jakoś za bardzo talii, w szczególności w połączeniu z tym swetrem. Wydaje mi się, że lepiej by było założyć tutaj coś już takiego mocno dopasowanego. Długość trochę zbyt długa dla mnie ponownie, co jest w ogóle dla mnie nowością. Jakby niektóre rzeczy, jak widzieliście, są trochę przykrótkie, ale niektóre nawet za długie, co uważam, że jest super ze względu na to, że wiecie, to nie jest duży koszt, żeby spodnie skrócić, a osoby wysokie mają ogromny problem, żeby znaleźć odpowiednią parę spodni. Ja już mam problem, a jeszcze ta wysokość nie jest zbyt duża. Mają bardzo ładny kolor też, na co zwrócę Wam uwagę, ponieważ to jest taka fajna czekoladka, nie jest zbyt chłodny, tylko taki dosyć neutralny ten odcień brązu. No uważam, że zdecydowanie najładniejszy odcień um, tak ciemnego brązu, jaki ostatnio mierzyłam. Podobają się zdecydowanie. Do tych spodni jest dostępna także marynarka do kompletu, która ma zwężaną talię, więc zastanowię się w sumie i może zamówię sobie tę marynarkę, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądała w komplecie, ponieważ lubię taki kolor ostatnio, bardzo do mnie pasuje, więc może właśnie zostawiłabym ten komplet, jeśli obie rzeczy będą właśnie leżeć na mnie dobrze. Leciałam tak szybko, że zapomniałam totalnie o kurtkach przejściowych, które zamówiłam. Tutaj mam opcję z wełną, aż pięćdziesiąt procent wełny i cena to dwieście pięćdziesiąt złotych, plus ogromny za podszewkę, ponieważ podszewka jest w połowie poliestrowa, w połowie wiskozowa, więc super. Na sobie mam rozmiar czterdzieści. Mimo podszewki to troszeczkę mnie gryzie w rękawach, jak teraz mam po prostu gołe ręce. Jeśli miałabym coś na sobie, to już by nie było problemu, ponieważ nie czuję w ogóle w tułowiu tutaj na środku, tylko w tych miejscach w sumie zgięcia to tam czuję. Nie do końca podoba mi się krój. Ja osobiście uwielbiam kurtki, które są lekko o skróconej długości niż takie standardowe. Po prostu mam wrażenie, że one zaburzają za bardzo sylwetkę. Jak już mam mieć coś dłuższego, to naprawdę dłuższego, wiecie, płaszczyk przynajmniej do kolana. Można oczywiście kurtkę podwinąć i wtedy troszeczkę skrócimy jej długość. Ogólnie okej, ale nie jest to do końca styl, który mi pasuje. Tym bardziej, że jest po prostu za bardzo oversize'owa. Faktycznie poleciłabym tutaj zejść po prostu z rozmiarem niżej, ponieważ w dalszym ciągu będzie luźna, ale nie aż tak. No jak widzicie, tutaj jest bardzo, bardzo dużo materiału. Oprócz szarej wersji dostępna jest także w wersji czarnej. Tę kurtkę miałam mierzyć do którejś z tych granatowych jeansów, ale w sumie do tego ładnie to wygląda i kolorystycznie też bardzo pasuje. Kurtka kosztuje sto czterdzieści złotych. Jest wykonana z poliestru, takiego a la sztruks. Ale to prążkowanie nie jest standardowe, ponieważ są grubsze i cieńsze paski, więc wygląda nieco ciekawiej. Mamy tutaj taki odcień ciepły beżowy, niezbyt karmelowy, więc taki bardziej pasujący do każdego typu urody. Na sobie mam rozmiar L i leży super. Jest o lekkiej, skróconej długości, ale nie jak, nie jak widzicie bardzo, ale zdecydowanie lepiej już wygląda taka długość niż w przypadku poprzedniej kurtki. Ma e, tak fajnie zakończony dół, że jest tutaj widoczne marszczenie z jednej i z drugiej, co mi się osobiście bardzo podoba. Według mnie właśnie fajnie będzie wyglądała tak zapięta nie całkowicie, a tak bardziej od dołu. Daje trochę efekt, wiecie, tak luźno wsadzonej koszuli sztruksowej w spodnie. Osobiście mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o rozmiarówkę, to uważam, że tutaj warto właśnie wziąć swój rozmiar. Jest lekko luźna, z zapadniętymi właśnie ramionami, rękawy są luźne, więc i założyłabym coś grubszego pod spód, ale też jest taki luz, który wygląda po prostu bardzo dobrze. Oprócz tej wersji kolorystycznej jest dostępna także wersja bordowa. Mam tutaj jeszcze jedną alpakę, tym razem w wersji swetra. Tutaj cena to dwieście dwadzieścia złotych, w składzie ponownie trzydzieści pięć procent poliestru, trzydzieści jeden procent alpaki, trzydzieści jeden procent wełny i elastan. I tutaj na sobie mam rozmiar M. Leży ogólnie fajnie, jest lekko luźna, ja sobie podwinęłam pod biustonosz, żeby też pokazać Wam spodnie, ale jakby sam krój, model jest bardzo standardowy, gryzie okrutnie. Ma opuszczone ramię, rękaw jest raczej dopasowany, a właśnie tułów taki luźniejszy. Jest ładny, włochaty, no ale totalnie nie dla mnie. Oprócz tego koloru dostępna jest także wersja kremowa oraz jasno-różowa. Spodnie kosztują sto czterdzieści złotych, są sztruksowe, z bawełny, z dwuprocentowym elastanem. Na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa. Leżą ogólnie fajnie, mają średni stan, są to typowe wide legi. Niestety mocno podkreślają tutaj brzuch, w sensie w pachwinach się przez tą marszczą, że mam taką, a nie inną budowę. W pośladkach wyglądają ładnie i nie zbiera się tutaj materiału nad pośladkami. Dla mnie, jeśli chodzi o długość, no to troszeczkę zbyt krótkie, co mocno mi się gryzie w przypadku tak szerokiej nogawki. Do sneakersów może jeszcze by wyglądało jako tako, ale właśnie do balerin to już totalnie jestem na nie. Oprócz tego koloru dostępna jest także wersja taka ciepło-beżowa.
Ostatnia na dziś jest ta kurtka w kratę, taka ala flanelowa, ale z grubszego materiału, kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Skład to poliester. Mamy tutaj połączenie takiego, takiej mlecznej czekolady z różowym oraz z kremowym i nawet z pomarańczowym. Ładnie ta kompozycja kolorystyczna się prezentuje. Jest o skróconej długości, oversize'owa, ale niezbyt duża. Jest tak idealnie w punkt. Jest opuszczone ramię, ale nigdzie się ten materiał nie zbiera. Po prostu układa się bardzo dobrze. No tutaj wygląda cukierkowo w połączeniu z takim kolorem spodni, ale wiecie, do jeansów, do jakichś beżów, kremowych kolorów będzie to wyglądało super. Bardzo mi się podoba. Występuje tylko w tej wersji kolorystycznej. To by było, kochani, na dziś, jeśli chodzi o ten odcinek. Dajcie mi znać, jeśli spodobało Wam się coś w tym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!